Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z F jeden dwa tysiące trzynaście League Mod Edition. Dzisiaj trzeci wyścig Kanada, no poprzedni wyścig fatalny, dyskwalifikacja. A teraz czas na Kanadę, mój jeden z moich ulubionych torów. Znowu czwarta pozycja startowa, czy ja nie mogę startować z pole position? No, trudno. Zobaczymy, jak w ogóle wygląda stawka na starcie. Z pole position Master czy Kondiarz, czy Król? Uuu, ktoś inny. Tysu z pole position? Nie, Kondiarz z pole position. Master bodajże drugi, ja na czwartym, Król trzeci, Ernie siódmy. Dobrze widzę, Master to jest drugi. Tak, Master jest drugi. Karniak, Cover i Ernie za nami. Przed nami Kondiarz, Master, Król. No miejmy nadzieję, że ten wyścig pójdzie dużo lepiej niż poprzedni. Ale zjebałem start. No, no to, to trzeba nazwać po imieniu. Zjebałem ten start. No już mnie tu Karniak objechał, już mnie Ernie atakuje, ja pierdolę. No już rączką na któregoś z moich kolegów pomachałem. Tam Kondiarz wypchnięty chyba przez króla. A jednak wraca na drugą pozycję. Master wystrzelił jak z armaty na pierwsze miejsce. Wow, tam był kontakt z królem. I król chyba tego wyścigu albo nie kończy. Albo tego wyścigu nie kończy, albo dużo, dużo stracił. No my na szczęście bez przebitej opony. Tam był kontakt właśnie w tylnią lewą część bolidu. Na szczęście opona nie jest przebita. Tak, król nie kończy, już do tego dwudziestu jeden jedzie. No, król agresywnie, ja też agresywnie. Obydwoje jesteśmy strasznie agresywni. No i to się źle skończyło. Master prowadzi, Kondiarz drugi, ja na trzecim. Już raz tego dziewiętnasty jedzie, Jezu, co tam się dzieje? Karniak czwartym. Karniak na czwartym miejscu. Piąty widzę Ernie, tam Kondi będzie atakować Mastera! Boże, Kondiarz! Co to było? Czemu ty tak zwolniłeś, chłopie? Oj, oj, tam jakiś bolid stoi na poboczu. Czyżby to był król? Będzie ciekawie zaraz. Dojeżdżamy do pierwszym sektorze. Żółta flaga. Nie można wyprzedzać. Trzeba się dostosować do tego, do tych zasad. Mamy żółtą flagę. Dojeżdżamy do tego miejsca. Ostrożnie! Boże!
I po twoim przednim skrzydle zjeżdżaj do boksu.
No i mamy mały karambol na Kanadzie. Kondiarz i Master pojechali
Stwierdzamy, że masz dziurę w przedniej lewej.
Pojechali dobrze, a reszta...
Przednia lewa przebita.
Boże, jaki karambol! Jaki karambol! Tam kilku kierowców uszkodzonych. Będziemy starać się blokować Covera, żeby nas nie wyprzedził. Chociaż tak długo się tylko da. Byle bez kary. Trochę kersu, żeby spróbować go zaatakować. Kurczę, nie mamy opony, ale wyprzedzamy Covera bez opony. A teraz trzeba dohamować.
Czekamy w pełnej gotowości. Zjedź do boksu pod koniec krążenia.
O Jezu, co tu się stało? Kondi! Kondiaszowi wybucha silnik! Kondiasz żegna się z wyścigiem! Silnik poszedł w piździec! Ernie jest na czwartym miejscu. Ernie wyprzedza, jedź chłopie jak najszybciej. Po jak największe punkty dla Audi. My niestety do boksu. Przebita opona, bez spoilera. No król niestety na środku drogi stał, no i... No... Master i Kondiasz jakoś go uprzedzili. Ja musiałem się w niego wjebać. No trudno, zdarza się. Tu widzę kilku kierowców zjeżdża do boksu. A nie, są nowe, nowi mechanicy, jak widzicie. Dzisiaj mechanicy też są zmienieni, tak jak mówiłem, Audi. siedemnaście nas tylko jedzie, my jesteśmy na miejscu jedenastym, na miejscu dziesiątym, czyli jakieś punkty może będą. Tam było sporo wypadków.
Pamiętaj, żeby trzymać się wewnątrz białej linii, inaczej dostaniemy karę.
Tam było naprawdę sporo wypadków. Master prowadzi. My wyjeżdżamy dopiero na dziesiątym miejscu. Jak widzicie, sporo kierowców z stawki całej miało kolizję z tym bolidem króla, który stał sobie po prostu na środku. Coś niewyobrażalnego. siedem sekund straty do Kudłatego to jest na dwóch kółkach nie do odrobienia. No ale spróbujmy chociaż utrzymać to miejsce dziesiąte. Ze sobą mamy Tysa, cholernie szybkiego kierowcę. No i przydałoby się to miejsce utrzymać. Master szaleje fast lap. Kudłaty teraz na miejscu dziewiątym cały czas. Tysu jedenasty. Tysu bez punktów. Ernie fast lap. Bardzo mnie to cieszy.
Felipe właśnie zaliczył najszybsze okrążenie wyścigu.
Łoż kurwa mać! No nie, to się nie opłaca już zjeżdżać do boksu.
Straciłeś przednie skrzydło. Jeśli możesz doprowadzić samochód do boksu, zamontujemy nowe.
Nie wiem jak, o Jezus, tu części się posypały. Ciekawe kogo to części, chyba Kudłatego. No ale my musimy teraz jechać bez spoilera. Dwa okrążenia. Ściana mistrzów zbiera, zbiera swoje żniwo. No i teraz tak, musimy utrzymać pozycję przed Tysem bez skrzydła, co będzie cholernie ciężkie. Bo ten bolid kompletnie teraz się nie prowadzi. No, moi drodzy, teraz to będzie hardcore.
Twoje czasy okrążeń wyglądają kiepsko. Powinieneś zjechać do boksu na naprawę.
Tam szczotka jest blokowany, tam się w ogóle co się dzieje przede mną?
Zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj.
Tu trzy bolidy jadą, o Jezu, części się sypią, tu mnie Tysu atakuje!
Nie zapomnij zjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Cały kers od razu, żeby... Boże, co się tu dzieje? Szczotka chyba też bez skrzydła. Tak, szczotka bez skrzydła, od razu go wyprzedzamy.
Pamiętaj, aby korzystać z systemu D R S w celu zyskania przewagi szybkości podczas manewru wyprzedzania.
Trzeba wcześniej zacząć hamować, bo Dolin też zjeżdża do boksu. Ja to mam w dupie, jadę do mety bez skrzydła. To ma, jest szansa na ósmą pozycję. Chociaż za mną trzech kierowców, kudłaty przede mną. No będzie ciekawie, będzie ciekawie. No bez tego skrzydła dojechać, to jest hardcore. Nie wiem, kudłaty też coś wolno jedzie. Co temu kudłatemu się dzieje, że tak wolno też jedzie? Na tych łukach, na tych yy, szykanach strasznie tracę. Oj, tu mnie Tysu, tak! Będzie kontra, będzie kontra, będzie kontakt! Będzie kontra i od razu kontakt. Spadamy na dziewiąte miejsce. Za nami jest Karniak, na dziesiątym, na jedenastym jest Bobson. No nie! Nie możemy pozwolić na to, żeby jeszcze nas wyprzedzili. Hamujemy wcześniej, Karniak a od zewnętrznej próbuje. Master już wygrywa, tam chyba kontakt mój z Karniakiem. O, jest grubo, jest grubo, moi drodzy. Tu już końcówka wyścigu, tu już jest końcóweczka. Nawrót. Cały kers, jeszcze pogoń za Tysem, bez skrzydła. Pogoń za Tysem bez skrzydła, nie ma D R S-u, Tysu chyba ma D R S tam. No cóż za emocje, cóż za wyścig, cóż za końcówka. Lekko ścinamy, nie, to nic nie da, nie da się, nie damy rady. Miejsce dziewiąte dla nas. No i niestety dziewiąte miejsce, dwa okrążenia bez, bez skrzydła to naprawdę masakra, no fatalnie, fatalnie, fatalnie. Master wygrywa, cover drugi, dublet, Gerber F jeden Team, trzeci Ernie z Audi.
Dziewiąte miejsce.
Później dwa bolidy fotofiniszu, Pucuś punktuje, Bugatti punktuje. No i dziesiątkę zamyka Karniak. Ale zobaczmy, kto nie ukończył. Nie ukończył Kondi, nie ukończył Rafi, Leczo, Król i Pionek. No, Król tam zrobił totalny rozpierdol. Ale to by było, moi drodzy, na tyle. To byłby koniec tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się i pa pa.